Cześć Wam wszystkim, z tej strony LEGO Hero Polska i dzisiaj zajmiemy się kolejnym zestawikiem z LEGO Ninjago. Zapraszam Was do oglądania. Jest to zestaw o numerze katalogowym 70591. I nazwy nie ma tutaj podanej, ale on się nazywał coś z komisariatem? Nie. Więzienie w Kryptarium, no coś takiego. Dostajemy tutaj dwie minifigurki ninja, dwóch no złych bohaterów i policjanta. A ich wyjmę i się im przyjrzę. Zaczynamy zazwyczaj od najciekawszej figurki, więc chyba ten wielki kamienny wojownik. On był trochę w serialu, no trochę większy, bo był na wielkość pudełka zestawu, a nie dwóch minifigurek. Ma on hełm jak mroczny władca w tym sezonie, gdzie byli kamienni wojownicy, albo jak zwykły kamienny wojownik. Taką ma twarz. Tutaj ma jeszcze taką włócznię jakby. Możemy zdjąć ten dodatkowy tors ze zbroją. I tutaj mamy jakiś strój więzienny. Jeszcze go uzbroimy. Naklapa od hełmu strzeliła, zaraz ją podniosę. No i przejdźmy do kolejnych minifigurek. Kolejna minifigurka jest to Kapitan Soto. Był on złoczyńcą z drugiego sezonu bodajże. Tam właśnie Garmadon ich z czasu cofnął. No i tak się pojawili piraci w Ninjago City. On jest w tym więziennym stroju, dokładnie w koszuli, bo w sumie kapelusz też ma, paskę też, no i jedną sztuczną nogę. To jest moja chyba druga czy trzecia minifigurka z taką fajną nogą. No i co tu dużo mówić, fajna postać, figurka też całkiem. Jeszcze ma to jakiś warkocz na tyle na głowie nadrukowany. No i przejdźmy do kolejnych figur.
Teraz chcę wam pokazać tą minifigurkę przy takim lepszym świetle. Tutaj teraz widać trochę więcej detali. No dobra, idziemy do kolejnych figurek. Kolejną jest Kai. Kai w stroju z tego sezonu. Zane jest może trochę fajniejszy, bo w tym więziennym, a do tego przejdziemy zaraz. No i mam dwie katany. Tu ten naramiennik. To jeszcze twarz typowa dla Kaja. Maska. No i ten fajny symbol. No i nóżki jeszcze, tak jak ja to często mawiam, identyczne jak w sezonie piątym, czyli poprzednim. Przejdźmy już do dwóch ostatnich minifigurek. Przedostatnią już minifigurką jest Zane w stroju więziennym. Nie byłby taki super, ponieważ byłby zwykły Zane z taką koszulą więzienną z Lego City, ale tutaj mamy coś ciekawszego, bo tutaj mamy właśnie jakieś jego części, coś takiego i była nawet taka scena w serialu, jeśli dobrze pamiętam. Zane oczywiście ma drugą twarz, to jakby coś skanował, czy coś takiego. Trochę ta druga twarz jest słaba, bo wystaje pod włosami. Ale to poradzi. Mam jeszcze zwykłe czarne spodnie, w sumie jak wszyscy tutaj w więzieniu. No i ma inny numer, co ciekawe. Tutaj jest coś na 7, a tutaj 8, 6, 7, 5, 5. Tak samo jak u tego gościa. No i przejdźmy już do ostatniej minifigurki w tym zestawie. I ostatnią minifigurką jest nasz pan policjant. Kubkiem kawy, no bo z czym by innym. Figurka znana przede wszystkim z Lego City, tylko że tam miał białą tą czapkę, ten beret, czy co tam jest, nie znam się na klimatach policyjnych. Co tutaj ma odznakę z takim klockiem, jakieś kieszenie, guziki, krawat. Na tyle nie ma detali. Choć wtedy już Lego robiło detale na tył, ale po prostu zastosowali starszą wersję minifigurki. Jeszcze typowa ta twarz dla policjanta, te okularki. No i przejdźmy już do pojazdu. No może nie pojazdu, ale budowli.
Dobra, ustawiłem tu wszystko z figurkami, jak na początku, ale może figurki zabiorę, no. No i zaczniemy od stołu. Stół. Zwykły stół. Możemy gościa sobie posadzić. Może jeść bagietę, pić kawę. Nie, żartuję. To nie tak miało być. Tego nie było. No i znowu nie to. O to mi chodziło. Mamy katapultę. I tu się przy okazji otwiera. Mamy schowek na shurikena oraz na mapę. Mapę możemy stąd wyjąć. Shuriken tak samo. A możemy go i mapę też tu włożyć. Mapa to niestety jest naklejka, a nie nadruk. Takie życie. No dobra, stołem się nie zajmujemy, tylko tym. Pierwsza cela. Tutaj mamy jakiś balkonik, ale chyba nie dla niego, bo on jest więźniem. A tu mamy jakąś poręcz. A i tutaj mamy jeszcze uchwyt na jakieś kajdanki, na włócznie. No i tutaj mamy właśnie przyczepiany łom. A do czego? No do kibla. Mamy funkcję bawialną z wyjmowanym kiblem. Mamy również wryty plan na ścianie ucieczki. Niestety to jest naklejka. Wsadzimy sobie kapitana na kibelku. No i może go już zostawmy. Druga cela. Mamy kamerę. Tutaj może ktoś pogadać z naszym więźniem. Choć jak pamiętam, nie był zbyt rozmówny, bo był kamiennym wojownikiem. No ale jest taka funkcja bawialna, że jak za telefon, zobaczcie. I bum. Możemy tutaj jeszcze raz włożyć. Czasami to tak nie dochodzi do końca, ale trochę się już odsuwa i ten gościu może to już wyburzyć. Teraz to zróbmy. I bum. Dobra, to też już obejrzeliśmy. Teraz już ostatnia funkcja bawialna. Tutaj widzicie ten klocek? On nie jest tak dla ozdoby. Tylko możemy na nim przytrzymać bramę. A jak zamknąć bramę? Nic bardziej prostszego.
Jeszcze jedną rzecz chcę zrobić. Czekajcie. Już widzicie, co spotka naszego Zane'a. No i przyciąłem mu stopy. Tutaj mamy jeszcze, to chyba była naklejka, choć nie pamiętam, ale to naklejka. No i co, złożę to do kupy i przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, zestawik jest jak zwykle fajny, ze względu na figurki, a budowla też nie jest taka zła. Figurki bardzo fajne. Kai, Zane w tym stroju więziennym, kamienny wojownik oraz kapitan Soto. No a policjant to nie jest też taka super, super nowość. Na plus jest naprawdę, na bardzo duży plus, kibelek dla kapitana Soto. Prawda, służy on do ucieczki, nie do korzystania, ale jednak możemy go tam posadzić. A dużo funkcji bawialnych, takich jak właśnie ten kibelek. Tutaj możemy jeszcze wyważyć te kraty. No i te drzwi jakby zasunąć, no po prostu otworzyć i na kogoś. To będzie tragiczne. No i co, zestaw mi się podoba, już to mówiłem. Możecie w komentarzu napisać, jak wam. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka i na razie.